Siemano, Whiskey in the Jar z tej strony. Odpowiadamy na nominację, do której wytypowało nas Fuego Cocktail Bar.
Koktajl bar.
Dziękujemy bardzo, Rafi. Eee, przygotujemy soura i pokażemy Wam nasz niekonwencjonalny sposób na zmieszanie otóż tego owego soura. Do... Co lejemy? Lejemy wszystko. Lejemy wszystko i dużo. Dziadziunia.
Solidną porcję.
Bardzo solidną, tak żeby dla wszystkich nas starczyło. Jacuś, wiadomo. Sourek musi być kwaśny. Lubimy kwaśne sourki, wszystko lubimy kwaśne. Dużo cytryny.
Pamiętajcie, spidery zawsze robią robotę.
Żelki. Żelki i yy, coś dla prawdziwych twardzieli. Dużo tabasco. Dużo tabasco, ale trzeba ostrożnie.
Ostrożnie z tabasco, bo jest ostre.
Ostrożnie z tabasco. Dobra. Robimy sourka. Chcesz spróbować? Dużo lodu nie potrzebujemy. Zamykamy shaker i musimy go teraz e, bardzo szczelnie zamknąć. Dziękujemy, Bartuś.
Jest. Uwaga! I w ten sposób zszejkowany koktajl przelewamy do
Oldschoolowych szklaneczek.
odpowiedniego szkła.
Naczynia. Kogo nominujemy?
Nominujemy Whiskey osiem osiem w Poznaniu, Whiskey in the Jar we Wrocławiu.
Nominujemy Whiskey osiemdziesiąt osiem w Poznaniu i naszych pobrateńców. Whiskey in the Jar Wrocław. Wasza kolej. Wasze zdrówko.